Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NaviTy. Proszę Państwa, jak zwykle jest ze mną Piotr Jankowski, którego serdecznie witam. Witaj, Piotrze.
Witam wszystkich, kłaniam się nisko.
Proszę Państwa, dzisiaj będziemy kontynuować nasz cykl, który żeśmy już rozpoczęli, dotyczący własności wspólnej. Natomiast dzisiaj ja to zarysuję taką bardziej ostrą kreską, szczególnie że w komentarzach Państwo się domagaliście, żebyśmy bardzo jasno formułowali pewne postulaty, pewne myśli, żeby one nie zostawiały wątpliwości. Ja taką rolę na siebie tutaj przyjąłem, będzie mnie pewnie Piotr łagodził. Więc będziemy mówić o dobrze wspólnym, ale w kontekście pewnego dogmatu liberalnego, który, krótko mówiąc, mówi o tym, że dobro wspólne jest tylko wtedy dobre, kiedy zostanie sprywatyzowane. I oni podają tutaj przykład, tak zwany, który nazywają tragedia wspólnego pastwiska. I my omówimy ten ich przykład, jednocześnie pokazując, jak ta zasada mogłaby dobrze zafunkcjonować właśnie w naszej koncepcji. Jeżeli mógłbym Cię prosić, Piotrze, to gdybyś mógł omówić, jak Ty to ładnie nazywasz, rozważanie nad dobrem wspólnym pod, pod nazwą tragedia wspólnego pastwiska, bo to jest dosyć znany w literaturze przedmiotu, liberalnej literaturze przedmiotów przykład właśnie na funkcjonowanie dobra wspólnego.
Tak, <clears throat> jest to <clears throat> rzecz, która się powtarza w literaturze ekonomicznej. I co to oznacza? Co, co to jest ta, ta tragedia wspólnego pastwiska? Otóż <clears throat> tutaj trzeba sobie w tej chwili wyobrazić taką sytuację. Mamy do czynienia z wioską, gdzie jest załóżmy pięćdziesięciu gospodarzy, pięćdziesięciu rolników i jest jedno wspólne pastwisko, gdzie są <clears throat> wypasane krowy mleczne. I teraz to pastwisko jest własnością wspólną, dobrem, dobrem wspólnym i ma pewne, możli- ma pewne ograniczone możliwości wyżywienia tych krów, ponieważ załóżmy, że tylko pięćdziesiąt krów może być wypasanych na tym pastwisku Bez jego dewastacji, bez tego, że zacznie się po jakimś czasie zamieniać w ugór, ponieważ tych krów będzie na tyle dużo, że będą po prostu za dużo tej trawy wyjadać i to pastwisko nie będzie się w naturalny sposób regenerować. Krótko mówiąc, mamy sytuację taką, że mamy ograniczony zasób naturalny, bo wszystkie zasoby naturalne są ograniczone na Ziemi i mamy nieograniczony dostęp do tego, do, do tego zasobu. I rzeczywiście w momencie, kiedy jest to własność wspólna, to każdy w partykularnie pojętym interesie może sobie myśleć w ten sposób, że ja sobie przyprowadzę drugą krowę, trzecią krowę, nie będę się liczył z, z tym, że to ta ziemia po jakimś czasie stanie się ugorem, ale doraźnie będę miał wyższy, wyższy zysk, bo więcej krów, krów wyżywię. I <clears throat> wniosek jest z tego z reguły taki, że trzeba to pastwisko podzielić na pięćdziesiąt działek i wtedy każdy będzie dbał o to, żeby ta ziemia nie była dewastowana, nie będzie nadmiernie jej eksploatował i problem będzie w ten sposób załatwiony. Czyli krótko mówiąc, nieograniczony dostęp do ograniczonych zasobów naturalnych prowadzi do ich, do ich degrengolady.
I to jest wniosek oczywiście liberałów, liberałów, bo tu trzeba będzie się od tego w pewnym momencie zdystansować. Prawda?
Tak, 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 oczywiście. To jest, to jest interpretacja um, liberalna, um, znana w literaturze, jak już mówiliśmy, yy, tylko yy, teraz tak. Po pierwsze, yy, w kontekście naszych poprzednich rozważań chciałbym powiedzieć, że, yy, bo ten przykład jest sam w sobie bardzo ciekawym i, i dobrym przykładem.
Ale on wymaga komentarza. Właśnie o ten komentarz się teraz proszę.
Tak. No właśnie, i teraz tak, zastanówmy się, biorąc pod uwagę nasz poprzedni program i poprzednie pojęcia, które wprowadzaliśmy, dobra wspólnego, interesu wspólnego i pospolitego ruszenia, jakby to wyglądało. Otóż, co tutaj jest dobrem wspólnym? Dobrem wspólnym, obiektywnie rzecz biorąc, byłaby umowa społeczna, która ograniczałaby korzystanie z pastwiska do wypasu jednej krowy dziennie przez jednego rolnika. Czyli krótko mówiąc, w interesie całej wspólnoty należałoby taką umowę społeczną zawrzeć. I obiektywnie rzecz biorąc, jest to z każdego punktu widzenia słuszne, dlatego że nie zdegraduje gleby, będzie elementem pewnego zrównoważonego rozwoju i będzie dawała wszystkim sprawiedliwy dostęp do tego zasobu i, i taki sam, taką samą korzyść. I teraz czym jest interes wspólny? No interes wspólny jest uświadomieniem sobie przez społeczność tej tej wioski właśnie tego, że trzeba zrealizować ten, to obiektywne dobro wspólne i zawrzeć taką umowę i ją później egzek- egzekwować. W momencie, jak już dochodzimy do egzekwowania, to już wchodzimy w temat działania, czyli to, o czym mówiliśmy, pospolitego ruszenia. I teraz, jaki jest z tego wniosek? Wniosek z tego jest taki, że nie dobro wspólne samo w sobie jest złem, bo jest wiele rzeczy, które są dobrami wspólnymi i nie może być inaczej, o tym mówiliśmy poprzednio, tylko y, y, realizacja dobra wspólnego w praktyce wymaga jakiejś organizacji, y, jakiegoś wspólnego zamysłu, pewnej wspólnej dojrzałości grupowej, społecznej i organizacji społecznej lub państwowej. W przypadku wioski możemy się, możemy sobie wyobrazić, że to będzie absolutnie oddolny ruch, czyli na przykład zebranie członków tej wioski, tej społeczności, którzy ustalą tą zasadę, to prawo, będą ją respektować, będą, będą to prawo egzekwować, yy, czyli wejdą jakby w obszar tego pospolitego ruszenia, czyli tej wspólnej, yy, wspólnej działalności, wspólnego działania w imieniu interesu wspólnego, w imieniu dobra wspólnego.
Poczekaj, Piotrze, muszę tutaj, tutaj wtrącić, bo oczywiście tutaj liberałowie mówią, że dobrze, może być taka, taka umowa społeczna, ale dużo bardziej efektywne będzie, kiedy te pastwisko zostanie podzielone na pięćdziesiąt działek i każdy rolnik dostanie swoją część, o którą będzie dbał dużo lepiej, bo to będzie jego własność, prawda, będzie się tym lepiej opiekował. I tutaj wydaje się, że problemem jest, który oni tworzą, że konflikt następuje między umową społeczną a takim interesem indywidualnym, który oni uważają za lepszy, nie dostrzegając, że wrogiem tej umowy społecznej nie jest ta relacja, którą przed chwilą opowiedziałem, tylko właśnie kwestia, kto, tak, że są różne własności prywatne, o których za chwilę powiesz, nie chcę ci tego wątku zabierać, i również pieniądz. Ten pieniądz, który, który tę umowę społeczną zawsze może zdemolować, ten pieniądz dłużny. Więc może przejdźmy teraz do tego, jaki jest czynnik współczesny, jak to teraz wygląda, bo, bo kiedyś rzeczywiście tam pięćset lat temu mieliśmy do czynienia z własnością prywatną, rodzinną, a teraz weszła jeszcze własność inna, która w tym aspekcie jest niesłychanie istotna i kluczowa. Czy mógłbyś teraz ten element omówić?
Tak. Tak, oczywiście. Ten przykład wywodzi się z czasów jeszcze grodzenia w Anglii, czyli tej pierwszej rewolucji przemysłowej.
Kiedy te struktury społeczne były pro, prostsze? On jest bardzo prosty, bardzo jednowymiarowy, bo mamy tutaj założenie, że mamy do czynienia z pięćdziesięcioma równorzędnymi podmiotami, czyli tymi gospodarzami czy też rolnikami. I wtedy rzeczywiście w takiej modelowej, teoretycznej, czysto teoretycznej sytuacji można by w ten, w ten problem w ten sposób rozwiązać.
No właśnie, ale liberałowie nie widzą obecnej rzeczywistości.
Ale tak. Natomiast jak to wygląda obecnie? Obecnie my powinniśmy wyróżnić dwa typy własności. Jeden to jest ta własność prywatna, indywidualna, którą nazwę na potrzeby tego programu własnością rodzimą, i, i własność transnarodowa, która ma dostęp do nieograniczonych zasobów zarówno finansowych, jak i realnych w postaci na przykład pastwiska. I teraz czym się różnią te dwie kategorie własności i na czym polega niezwykła przewaga, asymetria wynikająca z tej przewagi tej pierwszej, tej drugiej, przepraszam, kategorii własności. Otóż ta własność transnarodowa, mówiąc inaczej własność korporacyjna, ma dostęp do równocześnie wielu pastwisk. W związku z tym może w sposób nieograniczony eksploatować zasoby pojedynczych pastwisk i nie, nie poniesie z tego powodu żadnych konsekwencji w dłuższym terminie czasu, jak to jest z tymi właścicielami rodzimymi, z tymi rodzimymi lokalnymi firmami, bo oni prędzej czy później zetkną się z problemem wyjałowienia gleby i nie będą mogli tych krów, krów wypasać. Natomiast co zrobi korporacja, co zrobi własność transnarodowa? Przeniesie się na inne pastwisko w innym rejonie kraju, czy w, in, czy w ogóle w innym kraju. I będzie znowu eksploatować ten zasób, a mając jeszcze przewagę potencjału i wielkości, będzie mogła wprowadzić na to pastwisko znacznie więcej krów niż taki przeciętny, nadprogramowo, że tak powiem, niż taki przeciętny gospodarz, rolnik mógłby wprowadzić.
Piotrze, Piotrze, musimy to nazwać tutaj, bo to jest tak zwana prywatyzacja zysków, a uspołecznianie kosztów.
E,
Dlatego, że te wyjałowione pastwisko, kiedy już ta korporacja opuści te pastwisko, to rekultywować to pastwisko będzie musiała ta społeczność, która tam zamieszkuje, czyli poniesie koszty rekultywacji, natomiast ten koncern czy ta korporacja oczywiście nie, bo ona zacznie grabieżczo eksploatować kolejne pastwisko w innym kraju albo w innym rejonie kraju.
lokalna. Dokładnie tak, nie, nie licząc się ze skutkami dla społeczności lokalnej, a społeczność lokalna oczywiście te Koszty, o których mówiłeś, poniesie. Dokładnie tak jest. Ale mało tego. W momencie, kiedy załóżmy ta korporacja w jakimś tam cyklu iluśletnim wyeksploatuje X pastwisk w różnych krajach, może powrócić do tego pierwszego pastwiska, od którego zaczęła swój proceder, gdzie już będzie ta społeczność na tyle mądra, że zorganizuje się, ustanowi jakieś lokalne prawo i będzie starała się je egzekwować. Eee, czyli że jest regulacja określająca, ile krów w ciągu dnia dany rolnik może wypasać, żeby nie zdewastować tego pastwiska.
I jest jakaś instytucja, która strzeże tego prawa, bo to ważne w tym wywodzie.
Dokładnie tak, no bo musi być jakaś instytucja, czy społeczna, czy państwowa, już nieważne jaka, która będzie pilnować i egzekwować i strzec tego prawa, jak mówisz. Natomiast ta korporacja, która ma nieograniczone zasoby, już mówiliśmy, nie tylko dostępu do dóbr materialnych, do, do realnej gospodarki, do realnych zasobów, ale również do pieniądza, będzie mogła po prostu skorumpować, przekupić tą instytucję zarządzającą, załóżmy, tym pastwiskiem, dbającą o, o to, żeby ono miało charakter społeczny i na zasadzie podatku.
Polityków, instytucje nadzoru i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie tak.
I tu przy, wracamy do pieniądza dłużnego, tego korupcyjnego. Znowu ten pieniądz jest tym głównym narzędziem, który właśnie demoluje te relacje i nie jest temu winna własność wspólna, tylko właśnie ten, ta, ta druga, jakby drugie ramy prywatności, czyli ta prywatność korporacyjna i pieniądz dłużny. To są te dwie rzeczy, które demolują właśnie tą własność wspólną, a nie dlatego, że ona jest wspólna, czy jest prywatna, prawda?
Dokładnie tak, bo to, jest, to by było pewne pomylenie pojęć. Natomiast chciałem jeszcze zwrócić uwagę na, na taką rzecz, że ta własność transnarodowa czy korporacyjna jest tak naprawdę groźniejsza od własności państwowej, której tak liberałowie nie, nie lubią, ponieważ nie podlega żadnej kontroli, jest niedemokratyczna,
I anonimowa.
anonimowa, dla takiej społeczności lokalnej absolutnie nieczytelna i anonimowa i ma niepohamowane apetyty monopolistyczne. Czyli jest groźniejsza od tego straszaka, jaki, jaki w ideologiach liberalnych jest, jest państwo. A monopol prywatny, zwłaszcza w skali globalnej, jest, jest znacznie groźniejszy niż monopol lokalny w skali państwowej czy narodowej. Ja sobie teraz przypominam kiedyś tak, takie zdanie, które David Rockefeller bodaj powiedział, że konkurencja to grzech. No właśnie, człowiek, który wydaje się większością, większości ludzi za takiego ideologa czy guru gospodarki tak zwanej wolnorynkowej, powiedział kiedyś takie zdanie, ponieważ on patrzył na świat nie z punktu widzenia klasy średniej i przeciętnego, uczciwie pracującego człowieka, dla którego pieniądz powinien być uczciwym środkiem wymiany, transferu, podziału pracy i tak dalej, i tak dalej. I on właśnie traktował konkurencję jako grzech. No bo z punktu widzenia korporacji konkurencja jest zła, bo korporacjom chodzi o to, żeby podzielić świat na kilka obszarów wpływu i zarządzać tym światem, niszcząc klasę średni, średnią, o której mówiliśmy wcześniej, bo klasa średnia jest największym, największym wrogiem korporacji, dlatego że stabilizuje demokratyczne narodowe państwa i daje im, daje im siłę.
I znowu tutaj narzędziem do niszczenia klasy średniej jest ów pieniądz dłużny. Po co, po co to, po co to zwieńczyłem właśnie takim, takim zdaniem?
Dokładnie tak.
Bo teraz byśmy przeszli do momentu, kiedy już mamy prawidłową architekturę finansową, czyli mamy ten pieniądz niedłużny i, i wtedy pomyślmy, jak zadziała dywidenda narodowa w, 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 w tym takim myśleniu właśnie liberalnym o takim wspólnym pastwisku. Bo ten pieniądz jest takim wspólnym, może być takim wspólnym pastwiskiem i wtedy ta liberalna zasada, którą oni proponują, czyli że prywatyzujemy ten uczciwie tym razem, w tym sensie, że prywatyzujemy dla społeczności, dla suwerena, nie dla wąskiej grupy ludzi, tylko dla suwerena.
Tak.
Opowiedz ten, ten, ten projekt w tym kontekście.
Ale Wojtek, zaraz o tym powiem, ale jeszcze wydaje mi się, że umknęła nam jedna rzecz, o której chciałbym koniecznie powiedzieć. Otóż ten pieniądz dłużny, o którym mówiłeś, dodatkowo degrengoluje i niszczy też relacje wśród tych rodzimych, lokalnych gospodarzy i rolników, czyli jakby zaraża również tą lokalną społeczność, ponieważ cała wymiana opiera się na pieniądzu dłużnym we współczesnym świecie, na pieniądzu, który jest oprocentowanym długiem.
Mhm.
Jest on narzucony wszystkim uczestnikom rynku. A to, to powoduje zjawisko pogoni za pieniądzem po to, żeby spłacić odsetki, które są kumulowane w, w cenach wszystkich produktów, które muszą kupować przedsiębiorcy, żeby się w coś tam zaopatrzyć. I, i są w związku z tym też kumulowane dla konsumentów w tych produktach, ale również przedsiębiorcy muszą się posiłkować cały czas pieniądzem dłużnym, pieniądzem kredytowym, w związku z tym też bezpośrednio ich dotyczy ten problem o odsetek. W związku z tym często jest tak, że aby przetrwać, taki lokalny, uczciwy przedsiębiorca jest niemalże zmuszony, żeby po prostu jego firma przetrwała, żeby on, on po prostu nie upadł, nie zbankrutował, jest zmuszany do stosowania różnych niecnych sztuczek, na przykład postarzania produktów, po to, żeby więcej sprzedać rzeczy w gruncie rzeczy nie, niepotrzebnych, których mogłoby być mniej, co by powodowało mniejsze zaśmiecanie środowiska, mniejszą dewastację i mniejszą eksploatację środowiska. W tym przykładzie, o którym mówimy, ekwiwalentem czy odpowiednikiem tego postarzania produktów byłoby na przykład chrzczenie tego mleka wyprodukowanego przez krowy wodą, żeby go więcej sprzedać, żeby się w ten sposób ratować, żeby mieć większy zysk. I to jest bardzo ważne, dlatego że pokazuje, że to nie jest tylko problem relacji między korporacjami i społecznością lokalną, jej dewastacją i niszczeniem tej przedsiębiorczości lokalnej, ale również, że sama istota tego współczesnego systemu korporacyjnego czy pankorporacyjnego, który jest oparty na pieniądzu dłużnym, zaraża również tą zdrową tkankę społeczną. To jest bardzo istotne, wydaje mi się, że warto to podkreślić.
No to w takim razie przejdźmy teraz do naszego rozwiązania, bo nasze audycje zawsze będziemy kończyć pokazując, że jest rozwiązanie tego, tego problemu, więc właśnie go omów w kontekście właśnie tego, tego podziału tych, tych, tych działek, ale w kontekście dywidendy narodowej i pieniądza niedłużnego.
No właśnie, i teraz zastanawiając się nad senioratem i nad dywidendą narodową, o której niejednokrotnie mówiliśmy, czyli trzymajmy się tego senioratu, czyli, czyli korzyści wynikających z emisji pieniądza, a jak doszliśmy do wniosku, wielokrotnie o tym mówiliśmy, pieniądz jest dobrem wspólnym. W związku z tym, jeśli byśmy zastosowali wprost tą zasadę podziału tego pastwiska na pięćdziesiąt, bo jest pięćdziesiąt załóżmy rolników, pięćdziesiąt, tak, działek,
Tą liberalną zasadę, obecnie obowiązującą, tak.
na kwestię pieniądza, jakby to wyglądało? No pieniądz, pieniądza w sposób dosłowny się nie da podzielić, tak, czy emisji pieniądza. Jedyna metoda to jest taka, żeby bank centralny po prostu podzielił, tak jak te działki miały być sprawiedliwie, uczciwie podzielone między członków tej wspólnoty lokalnej, między te gospodarstwa, na, podzielić na udziały, czyli każdy obywatel dostaje jeden udział w banku emisyjnym i jeśli pojawiają się dochody z tytułu emisji pieniądza, to dostaje dywidendę wynikającą z tego. I to jest dokładnie to samo, co liberałowie proponują jako rozwiązanie w przypadku tragedii wspólnego pastwiska i rozwiązanie tego paradoksu. Oni postulują prywatyzację tego, tej wspólnej własności. A teraz jeśli na to spojrzymy od tej strony, to właśnie dywidenda narodowa, która będzie oparta o dochody z emisji pieniądza, no, je, no czymże jest? No jest właśnie sprawiedliwą i demokratyczną prywatyzacją senioratu. Bo wszyscy obywatele dostają, jako obywatele z racji tej, że są obywatelami naszego państwa, dostają tą jedną cegiełkę związaną z tym istnieniem dobra wspólnego, które służy wszystkim i ma służyć wszystkim w sposób demokratyczny i sprawiedliwy, czyli pieniądza. I, i teraz wydaje mi się, że tak, taki argument jest trudny do odrzucenia, bo tak naprawdę y, posługujemy się metodą y, myślenia liberalnego, y, konstruując ideę dywidendy narodowej. I już nieważne, czy ta dywidenda opiera się na senioracie tylko, czy też oczywiście na korzyściach wynikających z eksploatacji zasobów naturalnych, które są też dobrem wspólnym. Generalnie chodzi o zasadę. Czyli krótko mówiąc, yy, tak samo jak w przypadku podziału pastwiska na prywatne działki, prywatne udziały obywateli we własności Narodowego Banku Polskiego, które daje do udziału w jego zyskach, ma być tą ideą przewodnią, która w tym momencie paradoksalnie godzi idee liberalne i ideę dobra wspólnego. Także z tego punktu widzenia paradoksalnie nasza idea jest zgodna z założeniami liberalizmu.
No znakomicie. Mam nadzieję, że dojdzie do, do pewnej dyskusji. Już, że tak powiem, pewne dokumenty zostały wymienione ze światem nauki, ponieważ prowadzimy tutaj też pewien, pewien dialog ze środowiskiem uniwersyteckim. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić audycję, gdzie właśnie będziemy kwestię dobra wspólnego omawiać, poszerzając go o, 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 o grono profesorskie, z którym właśnie prowadzimy teraz, teraz dyskusję. Mam nadzieję, że niedługo taki program będziemy mogli wyemitować. Oczywiście będziemy kontynuować nasz cykl i kolejne programy będą już wkrótce. Również nosimy się z takim zamiarem wystosowania listu do środowisk zajmujących się wirem, żeby właśnie uczulić ich na kwestię tej drugiej zasadniczej dla nas nogi demokracji finansowej, która niesłychanie wzmocni W I R i jego urealni, urealni wdrożenie. Więc jak widzicie Państwo, mamy bogate plany i, i, i chcemy parę rzeczy bardzo ważnych poczynić. Na dziś to, to, to chyba wszystko. Czy chcesz, Piotrze, jakieś podsumowanie jeszcze zrobić, czy...
To znaczy, nie chciałbym tu uprawiać tautologii, chciałbym tylko powiedzieć, że temu, tej naszej audycji będzie towarzyszył w niedługim czasie również tekst, który będzie drugą częścią tekstu o dobru wspólnym, bo pierwsza część się ukazała pod poprzednią audycją, ale będzie to integralna część jakby większej całości. I postaram się, żeby w tej drugiej części tekstowej było to precyzyjnie, to o czym mówiliśmy, precyzyjnie opisane i wyjaśnione. I w dalszej kolejności będą oczywiście kolejne części. Myślę, że będzie ich jeszcze kilka. Myślę, że cykl zapowiada się bardzo ciekawie.
To zachęcamy do lektury, bo, bo to, co my opowiadamy, jest pewną zajawką, chcemy Państwa zainteresować. Natomiast pogłębiona lektura, gdzie jest, będzie to bardzo precyzyjnie o, opisane, pozwoli jeszcze lepiej zrozumieć tą problematykę. Dlatego zachęcamy jeszcze raz do lektury. A dzisiaj tradycyjnie mówimy Państwu miłego dnia, prosząc, żebyście nas wspierali, subskrybowali, bo to, co robimy, robimy właśnie dla Państwa. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.